Jechać z tym.
Kochani Raciborzanie, kochany świecie, już za dwa tygodnie, dwudziestego piątego września, zaczynamy festiwal teatralny OFFka. Festiwal Teatrów Niezależnych, ofowych w Raciborzu. Zapraszamy Was do uczestnictwa w tym festiwalu. On będzie się toczył od czwartku do niedzieli. Każdy dzień um, obfituje w wyjątkowe wydarzenia. Nie można żadnego dnia przegapić, przepuścić. Um, Warto przyjść na wszystko i zostawić sobie, zarezerwować sobie wolny czas. Gdyby ktoś prosił mnie o wyróżnienie czegokolwiek, to nie potrafię tego zrobić. Wszyscy aktorzy, którzy przyjadą, wszyscy artyści, którzy przyjadą, muzycy są cudownymi ludźmi. Są, można powiedzieć, że element ludzki tam jest bardzo y, piękny, i, ale też jako aktorzy są fantastyczni, niezwykle uzdolnieni, profesjonalni. Będzie to prawdziwa uczta dla ducha, dla ducha, dla ciała też, bo będziemy tańczyć, będzie, będzie też kapela grała dla nas do tańca, będą muzyczne, cudowne wydarzenia i cudowne spektakle, w której pojawi się mnóstwo dobrej literatury, cudownych odniesień do człowieczych dokonań. Po prostu trzeba tutaj być, trzeba absolutnie przyjść i um, można by ludzi zgarniać z ulicy i na siłę sprowadzać, ale nie chcemy tego robić. Liczymy na, um, liczymy na waszą intuicję i, i taką i osobiste pragnienie bycia z nami tutaj podczas tego festiwalu.
Dzięki.
Zapraszamy.